Podróżach po ścianach wspinaczkowych kilka słów na temat ściany wspinaczkowej Zerwa we Wrocławiu. Na dobry początek chciałbym odpowiedzieć na pytanie, bo zaskoczyło mnie to, ale chciałbym poruszyć temat, ile w samym Wrocławiu mamy ścian wspinaczkowych. Biorąc udział zarówno jako zawodnik, później jako organizator w Akademickich Mistrzostwach Polski, śmiało można zauważyć te punkty na mapie Polski, które wspinaniem stoją najbardziej. I niewątpliwie wrocławskie środowisko jest środowiskiem silnym, licznym, z dużą ilością dobrych zawodników, mocnych, dużo wspinaczy rekreacyjnych, ale przede wszystkim w samym Wrocławiu mamy też bardzo dużo ścian wspinaczkowych. Słuchajcie, Google wyrzuca mi informację, że mamy tutaj we Wrocławiu, nie tutaj, Wpinkę, Eiger, Tarnogaj, Flow Climbing Space, Fabryczna Boulder, Zerwa, Baldy w parku, tam nie mam coś takiego outdoorowego dostępne dla wszystkich, Groto, Lokal trzydzieści dwa Boulderownia i tutaj już jakieś rzeczy, które chyba ściankami nie są, natomiast też ze wspinaniem są silnie związane. Czyli mamy tych ścian kilka. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o oceny tych ścian tutaj, szczególnie google'owe, czyli te, które Wy wystawiacie, czy ja, będąc na tych różnych obiektach, to wspomniana ściana Zerwa wychodzi tutaj na bardzo wysokim poziomie, cztery przecinek osiem. Dobra, d-, dobra ocena. W sumie to większość ma tu cztery osiem, cztery siedem, cztery sześć, cztery osiem, także widać, że we Wrocławiu poziom ścian wspinaczkowych dobry. Jeśli chodzi, słuchajcie, o lokalizację Zerwy, dla mnie Wrocław to tak geograficznie raczej powiedziałbym, że słabo. Niemniej jednak To, co znalazłem tutaj na tej mapie, to mamy lokalizację w okolicach Tarczyński Arena. Niewątpliwie bliżej z przystanku tramwajowego niż samej areny Tarczyński. Niemniej jednak tak mi tutaj Google się maluje, że taką mogę tu lokalizację podrzucić. Ta ścianka jest generalnie ścianą nową, czy też nową wersją Zerwy, ponieważ stara wersja Zerwy, czy ta poprzednia ściana znajdowała się na Wydziale Uniwersytetu, Akademii. Jeżeli ktoś pamięta, wie, to zostawcie mi tą informację w komentarzach. Była to ściana, którą osobiście pamiętam, odwiedziłem jako młody adept wspinaczki <coughs> z dwadzieścia lat temu, biorąc udział w swoich pierwszych zawodach Pucharu Polski. Tak, szybko wypuściłem nogi w powietrze w przewieszeniu, nie był to zbyt udany start. Niemniej jednak była to moja jedna z pierwszych przygód ze, ze startami w zawodach i miała ona miejsce właśnie na tej starej ścianie Zerwy. Później też udało mi się jeszcze bywać na tej starszej ścianie, już jako ten klasa Masters, Old Boy, czy jak zwał, tak zwał. A kto by tam wypominał, że jak ze ściany wychodziłem, to jeszcze byłem na pierwszym miejscu, a potem okazało się, że zmienił się regulamin, już byłem na drugim miejscu, ale przecież nie będziemy tu wracać do takich rzeczy, bo nie po to też tutaj jesteśmy. Słuchajcie, jeśli chodzi o ceny tej, które możemy zobaczyć na tej ścianie, czy co nas tutaj dotknie. Bilet normalny oraz weekendowy trzydzieści osiem złotych. Muszę powiedzieć, że jest to chyba dosyć normalna teraz cena, jeśli chodzi o wejście takie weekendowe. Jeśli chodzi o normalne, to jeszcze bym dyskutował po mojej stronie Polski, czyli okolice Katowic. Bywa nieco taniej niż trzydzieści osiem złotych, ale też tyle możemy zostawić. Bilet poranny, piątek, poniedziałek, poniedziałek, piątek do czternastej dwadzieścia pięć złotych. Ulgowy trzydzieści dwa. Co tu mamy? Rodzic z dzieckiem do lat dwunastu sześćdziesiąt dwa złote. Możemy tam odbić Fit Profit, wtedy mamy za zero złotych. Z Multisportem dopłacamy dychę, Medicover Sport zero złotych. Medicover Sport od czternastej dopłacamy dychę. Karta P Z U Sport nie dopłacamy nic. Ceny te nie są w jakikolwiek sposób ani wygórowane, nie są też oczywiście cenami niskimi. Niemniej jednak z przykrością po raz kolejny mogę tylko powtórzyć, że tanio to już generalnie było kiedyś tam wcześniej, ale z drugiej strony to też nie jest tak, że jakby cena jest rzeczą, która jest taką najbardziej problematyczną. Pytanie, co za tą cenę dostajemy? I tu w przypadku Zerwy i tej nowej lokalizacji przede wszystkim dostajemy Fajną ścianę, wysoką, open space, przestronnie, jasno, czysto, wszystko jest nowe. Mamy drogi w przewieszeniu, mamy drogi po pionach, są automaty do, do wspinania z, czyli te potoczne trublu. Dodatkowo w tej części głównej mamy też dużą strefę boulderową, nowoczesną. Na piętrze znajduje się bardzo fajny kampus, mamy strefę wolnego ciężaru, jest super spray wall, szeroki, wysoki, nadźgane chwytów pełno, czyli pod różnego typu własny bouldering, czy też obwody, wytrzymałość. Naprawdę jest to, jest to fajna, fajna strefa. Dla mnie, jakbym miał taki obiekt w zasięgu, niewątpliwie odwiedzałbym, korzystał i byłoby to miejsce, w którym bym trenował. No ale no fajnie, no to wspinanie i po wspinaniu co? No jak to wspinanie bez kawy na przykład? A jak kawa, to i ciastko. No i tutaj mamy elegancką kawiarnię, w której poza kawą, herbatką strona internetowa kusi nas jeszcze wszelakimi rodzajami ciast, tart. Ach, tak spoglądam na to, słuchajcie, przewijając teraz, wy-, wygląda to po prostu dobrze. Innymi słowy, bardzo fajny, przemyślany, nowoczesny i kompletny obiekt wspinaczkowy, który niewątpliwie jest wart odwiedzenia. I jeżeli Was coś do Wrocławia wywieje i będziecie chcieli się powspinać, to ścianę wspinaczkową Zerwy naprawdę warto wrzucić na tą swoją listę, udać się, zobaczyć. Być może zweryfikujecie mój pogląd i się z nim nie zgodzicie. Niemniej jednak ja tą ścianę oceniam, oceniam bardzo pozytywnie. Jeśli chcecie więcej takich materiałów, macie jakieś pytania, zostawcie informację w komentarzu. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału. Dzięki, cześć.